Hej, cześć, siemaneczko, jestem Wojtek i witam was w kolejnym odcinku Dishonored dwa i w dzisiejszym odcinku y, będziemy się poruszać po groźnej w ręce, przynajmniej tyle z tego co wiem. Mamy naboje, pieniądze i to w sumie, w sumie to tylko tyle. Dobra, ruszamy dalej. Zapraszam do zapoznania się z poprzednim odcinkiem i z innymi seriami na tym kanale. Na razie to tyle, no, tutaj o. Zmierzamy tam.
Muszę przyznać, że ta kampania została przeprowadzona z naprawdę zaskakującą dozą wstrzemięźliwości. To zadziwiające, co osiągnęła Delilah. Zacząć od samego dna i ostatecznie zdobyć.
Dron.
Czyli wiesz już, gdzie szukać Delilah, ale jak sobie z nią poradzić? Mam nadzieję, że masz w zanadrzu jakiś pomysł.
To może nie być proste. Może pozostanie mi tylko z nią walczyć. Ale Delilah zasługuje na najgorszy los.
Z wiekiem przestałem ufać takim słowom jak zasługuje. Jak już wspomniałem, znałem ją od dawna. Pokiereszowana, poraniona dusza, ale od zawsze spragniona władzy. Jej największym talentem było niewątpliwie kreowanie nowej, lepszej wizji świata. Gdyby tylko umiała to ukierunkować w mniej zdeprawowany sposób.
Za późno na żale.
Racja, zgadza się. W każdym razie uważaj na siebie. Zdążyłem cię naprawdę polubić.
Bywaj, Antonie. Dobrze jest wrócić do Dunwall, choćby i takiego. W końcu to tu poznałem Jessamine. To tu urodziła się Emily.
Megan czeka na ciebie na głównym pokładzie. Sprawiała wrażenie wycofanej, nawet bardziej niż zwykle.
Hej. Chciałam zamienić kilka słów. Złożyłam przysięgę, że nigdy tu nie wrócę.
Megan.
Wszyscy używają tego imienia, ale tak naprawdę nazywam się Billy Lurk.
Pamiętam, że gdzieś już czytałem to imię. Dawno temu.
Tak. Nie wierzę, że ci to mówię, ale zasługujesz naprawdę.
Tak więc piętnaście lat temu działałam w gangu najemników. Płacono nam za zabójstwa. Czasami winnych, a czasem nie. Szef wyciągnął mnie ze slumsów Dunwall. Nie miałam nic, nawet nadziei. Ja... <clears throat> Ciężko mi o tym mówić.
Chcę usłyszeć prawdę.
Dowódcą był zabójca Daud. Działaliśmy razem. Nasza ostatnia większa robota. Zapłacili nam za...
Pomogłaś Daudowi zabić Jessamine.
Tak. Nie wiem, co jeszcze dodać. Bardzo długo żyłam, pragnąc jakoś wymazać ten dzień z pamięci. Ale nie umiem.
Nigdy nie zdołam ci wybaczyć tego, co zrobiłaś. Ale cierpienie potrafi zmieniać ludzi w potwory. Dziś jesteś inną kobietą niż byłaś wtedy.
Tak. Cierpieliśmy. Ale nie wszyscy robili to, co ja. Albo zmienili się w to, co Delilah. Wiem, że mi tego nie zapomnisz. Ja także nie zapomnę.
Tak też podejrzewam. Bywaj, Billy. Zabieram łódkę i dalej wyruszam sam.
To musi być jakiś klucz. Czy coś. Czekajcie, czekajcie chwilę. Na pewno zaraz coś znajdziemy.
Gratulacje. Nie każdy przeżyłby walkę z najgorszym elementem Karnaki. Wciąż tkwię na pokładzie tego trzeszczącego złomu, który Megan nazywa łodzią. I pomyśleć, że ja, Anton Sokołow, projektowałem niegdyś okręty zdolne walczyć z gniewem oceanu i pomieścić na pokładzie siejące grozę lewiatany. Pełne majestatu okręty, szybkie i luksusowe, godne cesarzowej. Co się z nimi stało? Są zbyt ważne, żeby wozić takiego starca jak ja. Moje dzieła opuściły mnie, a może tak właśnie powinno być. Czyż nie byłem okrutny? Samolubny? Może powinno się o mnie zapomnieć, wyrzucić? Może powinienem umrzeć? Niewykluczone, że tak się wkrótce stanie. Ruszajmy do Dunwall. Zobaczmy, co ze mnie zostało.
Powodzenia z Delilą. Obawiam się o los cesarstwa, jeśli zawiedziesz.
Na górę zobaczyć, czy tu nie ma żadnego klucza do tego pokoju.
Trudno zaprzeczyć. Zmieniłam się, podróżując z tobą.
To ona miała klucz, dobra. No i właśnie ta maska pojawiła się w pierwszej części Dishonoreda. Zresztą jak będę przychodził, to, to zobaczycie.
Nikt nigdy się nie dowie, co trzeba było zrobić, aby ocalić Emily Kaldwin od losu marionetki Delilah. Nikt oprócz odmieńca, który widzi wszystko, snuje swe mroczne myśli i przemawia jedynie do kilku przedstawicieli każdego pokolenia. Nauczyłem się, że nasze wybory zawsze na kogoś wpływają. Prędzej czy później, w sposób, jakiego nie zawsze się spodziewamy, konsekwencje naszych czynów nas dościgną. Przybyłem do Dunwall z Serkonos jako mały chłopiec. Zarabiałem jako płatny zabójca. Jeden z nielicznych, którzy usłyszeli głos odmieńca. Zamordowałem cesarzową, ale oszczędziłem jej córkę, która pewnego dnia zasiądzie na tronie. Taki był mój wybór. Jestem gotów na to, co mnie czeka.
Po prostu dowiedzieliśmy się teraz z tego wszystkiego. Tego, to co dowiedzieliśmy się od Megan Foster, czy tam Billy. Nazwiska nie pamiętam, nie chcę was okłamać. No i coś no. Lecimy sami już na łódź, no i to tyle no. Zaczynam historię już sami. No i to już jest Dunwall, tak? To byliśmy Karnacy przedtem. No widać, że się zmieniło, tam coś w ogóle świeci. No i ogólnie krajobraz to wygląda tak. Tam wieloryb jakiś pływa chyba w ogóle, co to jest? Jakaś ryba po prostu. Dobra, udajmy się może już do,
Gdyby widział mnie teraz stary Samuel.
do domu.
Zabierz mnie do Dunwall Tower. Wrzuć z powrotem do klatki mego serca.
Tak zrobię. Delilah znów stanie się śmiertelniczką.
Pozwoliłeś odwieźć matce Emily w niebyt. A wiesz, gdzie spoczywa moja? W dziecięcej trumience z podwiniętymi pod siebie wychudzonymi nogami, bo nie było mnie stać na godny pochówek. Za to mój ojciec leży w cesarskiej krypcie.
Kłamiesz.
Wciąż nie chcesz tego zaakceptować. Wysłano cię do Dunwall jako prezent, jak bombonierkę, bo tyle właśnie byłeś wart. Zamieszkuję serce twej ukochanej, a moje ciało odpoczywa w łożu twojego bękarta.
Jeśli Karnaka czegoś mnie nauczyła, to tego, że pochodzenie nie powinno dać prawa do władzy. Pracujesz na nie służąc potrzebującym, a teraz nadchodzę, by położyć kres twej tyranii, Delilah.
No i co? No i lecimy, no. Speedrunujemy tą ulicę, bo tu i tak w sumie niczego nie ma, od razu mówię. Tylko jest parę, parę przypału. No i co tu jeszcze mamy? Tutaj mamy runę na górze w sumie. Tę runę też zaraz tutaj mamy. No to najpierw damy się tą runę na prawo. Czarny sklepik.
Ciężkie czasy nastały dla Dunwall razem z nową cesarzową i jej towarzystwem.
Kasy mamy nie za dużo, ponieważ no już no, nie zbieramy w ogóle pieniędzy.
No to umowa stoi.
Mina ogłuszająca.
Miło z tobą robić interesy.
Tak dwie.
Nie pożałuję.
No i tego musimy nakupywać, to już też kupimy, co to jest klucz do zbrojowni też kupimy. E, kupimy dwa takie, no i kupimy jeszcze jeden taki. No i to w sumie tyle.
Wróć, jak będziesz czegoś potrzebować. Witam ponownie.
Jako, jako Emily pokażę wam, jak dostać się tych, do tych ostatnich e, właśnie czarnonkowych sklepików. Tam jest jeszcze jakiś ten kościany amulet. Mamy beczki wypełnione jakąś krwią. W ogóle. Mm, zwykły klucz jest potrzebny. Mm. To nie ona nic nie ma w ogóle przy sobie. Mamy gazetę. No i co tu jeszcze mamy?
Wszyscy muszą jakoś zarabiać, no nie?
Dobra, udamy się jeszcze po tą runę, co tam jest na górze, bo w sumie już możemy używać tych. Dobra, teraz lecimy już na górę. I no i, no i co nam pozostaje? Pozostaje nam tylko, yy, żeby nam poszło do... Dobrze, no! Jezus, pierdoldzielone te... Tutaj pozostało, pamiętam.
Lordzie Obrońco, ty żyjesz! Już chyba prawie dwa miesiące minęły, prawda?
Wróciłem do domu na Serkonos, żeby zadać cios poplecznikom Delilah, architektom przewrotu przeciw Emily.
I jak udało ci się? Okrutnie się tu namieszało.
Wiem już, jak pokonać Delilę. Strącę ją z tronu i znajdę sposób, by moja córka na nim zasiadła.
Dawno nie słyszałem tak radosnych wieści. Masz moje wsparcie. Czegoś ci trzeba, to mów.
Gdy to się skończy, przekaż czytelnikom, co się stało. Jeśli wyjdę z tego cało, zapraszam do Dunwall Tower, przeprowadzisz ze mną wywiad.
No, to jednak on tutaj się zrespił, już myślałem, że go pozbawili, ale on się tu... A nie, myślałem, że on się już tu zabunkrował. Stwierdził, że nie będzie się spotykał z ludźmi. Bo ja bym sobie na je- jego miejscu w tak ciężkich czasach to zrobił. Jakie nastało oczywiście w Dunwall. A na razie... No nie, stoimy otworem, dobra. My się udamy teraz po tą runę, co jest na górze. Możemy jeszcze pogadać?
Powodzenia w Dunwall Tower.
Dobra, w Dunwall Tower się będziemy widzieć. A tu jeszcze coś jest. Zaczekajcie, jeszcze się stepam jakoś tak, żeby się nie walić. I robimy tak, tak, czekajcie, my stoimy, my kucamy, czy co robimy? A my się zawiesiliśmy. Czekajcie, jakoś tak trzeba to zrobić, żeby się nie wywalić. Dobra, jest gitara. I tutaj jakoś się trzeba dostać na ten chyba balkon.
Sejf po prostu musi gdzieś tu być. Niemało zapłaciłem za ten sejf. Co? A ty gdzie? Co to za czary?
Jesteś kapelusznicy, to ja nie wiem, o co chodzi. Może się dowiemy wcześniej, w wcześniejszej tej, e, jakby to można powiedzieć, e, części gry. A na razie trzeba się jakoś tam dostać. Dobra, dwieście I Q. O Jezu, jak to fajnie wygląda. Patrzcie, jakie przeszykowania. Choć to złoto już nam się tak naprawdę nie sprzyda. Pistolety ani nic. Dobra, ostatnia runa, proszę państwa.
Witaj w domu, lordzie obrońco. Delilah cię oczekiwała. Źle sypiała przez ostatnich kilka tygodni, ponieważ cząstka, którą masz przy sobie, poczęła do niej wołać, błagając o zjednoczenie. Ona pragnie tego samego, lecz zaryzykuje życiem, by powstrzymać cię przed zwróceniem jej duszy na miejsce. Byłeś ostrożny w Karnace. Zobaczmy, jak to się sprawdzi w miejscu, gdzie zakochałeś się w Jessamine. Delilah ma twoją córkę, jak również jej tron. Ale wiemy, że skrywa też tajemnicę.
Run mamy jedenaście i teraz możemy sobie ule-, poulepszać po niektóre, tak jakby można powiedzieć, e, runy. Choć no, no tak naprawdę już mamy większość takich potrzebnych już wykupionych. Mignięcie. Na co to mignięcie robi to ulepszone? To jest spoko, szkoda, że tego nie kupiłem. Dobra, to możemy kupić. Dobra, tu, tu, tu mamy chyba wszystko. Choć tego jeszcze nie kupiłem. Chociaż tak, tak naprawdę już wydaje na, na, na to, co już żarłoczne stado może być spoko. Podmuch też, ale kupimy raczej żarłoczne stado. Zostaje nam jedna runa i to tyle w sumie. E, co my tu mamy? Mamy przycisk, żeby się zamknąć w środku. A no dobra, no trudno. To nie było otwarte w poprzedniej części. A tam co jest, co nam się dzieje? Ludzie po, po, pootwierali te.
O, to było ładne.
Dobra, jedna ofiara. Ale to jest wiedźma, także no ja bym jej nie liczył nawet jako ofiary. W sumie. Dobra, co nam pozostało? Tam był jeszcze jakiś kościany amulet. W ogóle dechy, że nam tego nie pokazuje, ale dobra. Już się przejdziemy. A tam jest ten kościany amulet. Ale jakby się tam dostać, ty? Się chyba tędy dostaniemy. Mi się tak zdaje. Dobra, czekajcie, może po tych rurach jakoś. Eee, tędyk? Nie. Czekajcie, tędyk, o, na pewno. Teraz tędyk. I teraz powinniśmy powstać. To bo też było zamknięte, jak pamiętamy. Dobra, tam jest wejście do Dunwall Tower. A co? A, bo to jest zam...
Delilah.
Aha, ona zamknęła. Dobra, ale otworzyła nam tutaj przejście, żebyśmy mogli zje zjechać na dół. Dobra, wiecie co? Spadniemy sobie po prostu. Więc po prostu się będziemy tepać tak na dół. O shit. Dobra, jeżeli jednak żyjemy. Dobra. Więc jak żyjemy, to możemy iść dalej. Jest spoko, bo żyjemy. Nie straciliśmy jeszcze zdrowia. I tutaj widzimy masakrę. Robią tutaj ci, którzy tego. Dobra, nieważne. Więc to tyle w tym odcinku. Dziękuję wam za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania i do lajkowania. Jeżeli już zostawiliście to i to, zapraszam do oczekiwania czy to tej serii, czy do następnej. I to tyle z mojej strony. Do następnego. Cześć.